Jaką spawarkę wybrać? Spawarkę M I G M A G do spawania profili aluminiowych o grubości ścianki jeden do dwóch milimetrów maksymalnie.
Mhm. Krótka odpowiedź brzmi żadną. Najlepiej T I G akurat do tego typu zadań z racji tego, że e, tlenki aluminium czy tam tlenki glinu, glin, aluminium to to samo. E, topią się nam w temperaturze dwa tysiące dwieście do dwa tysiące trzysta stopni. Samo aluminium topi się w sześciuset sześćdziesięciu stopniach około. Więc tak naprawdę jeszcze dodatkowo jest bardzo dobrym przewodnikiem, przewodnikiem ciepła, między innymi siedmiokrotnie szybciej rozprowadza to ciepło aniżeli stal, a w przypadku migomatu, jak wiemy, to nasza elektroda jest zarazem naszym materiałem dodatkowym, więc jak zaczynamy spawać takie małe profile na samym początku, przez to, że tutaj mamy warstwę glinu o wysokiej temperaturze topnienia i dodatkowo szybko nam ciepło ucieka, to zawsze przykleimy na początku, jeśli chodzi o metodę M I G M A G. Oczywiście od tego są podwójne pulsy, od tego są gorące starty, natomiast na tak małym odcinku zawsze będzie nam bardzo trudno dobrać parametry, tak szybko zareagować ręką, żeby się nie przepalić ewentualnie, lub będziemy przyklejać. Dlatego najlepszym rozwiązaniem jest akurat do tego typu połączeń metoda T I G, oczywiście A C.